Cześć, witam wszystkich językowych świrów, a także tych, którzy uczą się języka, bo muszą. Mam nadzieję, że nawet Wam uczy się całkiem miło i że udaje mi się jakoś tę naukę uatrakcyjnić. Dziś być może okaże się, że nieprawidłowo wymawiacie takie słowo i nauczymy się, jak to robić, jaka jest zasada, jakie są różnice i tak dalej. No i powiemy jeszcze o takim znaku, który nazywa się znakiem twardym i jest to ostatnia litera alfabetu, która nam została. Ale najrzadsza, dlatego nawet niektórzy z Was mogli się dotąd z tą literą nie spotkać wcale. Na końcu po prostu będziemy rozszerzać słownictwo i ćwiczyć wymowę, po prostu czytając różne komunikaty napotkane w prawdziwym życiu. Ja jestem Szymon, kanał Języki Proste, oglądacie serię Rosyjski Krok po kroku. Mówiliśmy dotąd o znaku miękkim, wyglądał on następująco, na przykład właśnie w takim komunikacie, który już się zdarzył. Czytaliśmy wtedy как номер вашей квартиры влияет на судьбу. A więc mieliśmy słowo судьбу. Albo w takim komunikacie, który jeszcze się nie trafił, jest nowością taki obrazek ну как вы там, bracia. A więc mogliśmy zapamiętać to tak, że znak miękki służy nam w pewnym rodzaju jako taka kreska nad naszą polską literą, tworząc si, ni, zi, ci. Oczywiście w pewnym uproszczeniu, bo te dźwięki wcale nie brzmią dokładnie tak, a jedynie jest to taka pomoc w zapamiętaniu. Natomiast w komunikacie, który pojawił się w zajawce, też mamy ten znak miękki, ale jeżeli on występuje po literze L, to jest zupełnie inna zasada, którą poznamy dzisiaj. Najpierw jednak zerknijmy na taki komunikat, w którym ta litera L występowała bez znaku miękkiego. Na przykład tak jak w miniaturze tego filmu. Перегрев айфона. Что делать? Czyli przegrzanie iPhone'a, co robić? I w takim słowie właśnie czytaliśmy делать. A więc to było takie L. Kojarzyliśmy to jak amerykańskie. Tak jakby Amerykanin próbował przeczytać coś po polsku i zamiast lampa powiedział lampa. Tak to zapamiętywaliśmy i to jest fajne skojarzenie. Na tym obrazku zaznaczmy sobie dwa miejsca. Jak widzicie, w jednym mamy samą literę L, a w drugim jest po niej znak miękki. A więc to będzie fajny obrazek, aby pokazać, na czym polega ta różnica. Na górze, zgodnie z tym, co już wiecie, czytamy technologii, ale drugie słowo brzmi пользователей. Jeszcze raz początek, пользователей. A więc wtedy uzyskujemy polską wymowę L, taką jaką znamy z naszego języka.
Zestawmy ze sobą garść słów z tą naszą, jak gdyby polską literą L i z tą amerykańską. Wiemy, że wynika to z tego, czy mamy znak miękki, czy go nie ma. Czytamy najpierw słowa po lewej. Tolka, bolsze, dalsze, polza. I jak słyszeliście, mamy właśnie to słowo tolka. Na czym polegało to, co powiedziałem na początku, że być może czytacie źle? Nie wiem jak wy, ale ja dopóki nie poznałem tej zasady, jakoś tak intuicyjnie wszystkie rosyjskie l czytałem l. No ale kiedy tę zasadę poznałem, to okazało się, że pewne słowa jakoś mi się tak utrwaliły. No i niestety to było jedno z tych słów. Dziś już się tego oduczyłem szczęśliwie i mówię tolka, ale być może niektórzy z was tam robią takie l. Od dzisiaj ćwiczmy tolka, tak jakby to było polskie l. A skoro tak, no to po prawej mamy должен, делать, слушать, человек, a więc l. W kilku miejscach w tych słowach siłą rzeczy pojawiło nam się coś, o czym jeszcze nie mówiliśmy, a co się też gdzieś tam zdarzało w poprzednich filmach, a więc sze albo że. O tym powiemy dokładnie w kolejnym odcinku, razem z dużą ilością przykładów i ćwiczeń. Teraz skupiamy się na l i l. I zanim porządnie przećwiczymy się na garści prawdziwych komunikatów, jeszcze pamiętajcie o jednej ważnej rzeczy. Mieliśmy na przykład taki obrazek i tam fragment z literą L czytaliśmy skazali. Czyli też brzmiało tak jak polska. O co chodziło? Chodzi o to, że owszem, zgodnie z tym, co już znamy, l ze znakiem miękkim czytamy jak polskie, bez czytamy jak amerykańskie l, ale jeszcze mamy jedną wyjątkową rzecz. Wtedy, kiedy dźwięk i pojawia się po l, ona wciąż brzmi jak nasza polska. Dlatego mamy na przykład list albo les, bo pamiętajcie, że przecież w rosyjskim mamy takie litery, które w sobie mają to i. Na przykład właśnie litera J, więc to też się liczy, nam chodzi o dźwięk i. Dlatego mimo tego, że te słowa mają zwykłą literę L bez znaku miękkiego, to my i tak czytamy ją tak jak polską. No, bardzo podobnie jak polską. Oczywiście nie jest to dokładnie to samo, ale bardzo, bardzo bliski dźwięk. Zobaczmy jeszcze dwa słowa. Paliot, popularny. A więc mamy to wszystko uwzględnione w tej oto tabeli i możemy teraz szczęśliwie przejść do przykładów z życia.
Ten obrazek już się pojawiał, ale chyba go nie czytaliśmy całego siłą rzeczy, bo nie znaliśmy jeszcze tej zasady, dlatego zróbmy to teraz. Pamiętajcie, że możecie najpierw sami, a później spróbować razem ze mną, albo od razu ćwiczyć ze mną, żeby wiedzieć, jak to zrobić poprawnie, od samego początku. Сколько раз можно сложить лист бумаги вдвое? A więc w tym miejscu mamy zwykłe l, takie jak polskie, a w tym mamy amerykańskie, jak to sobie nazwaliśmy. Teraz ten tytuł filmiku na YouTubie. Робот против человека. Кто лучше и быстрее уберет на кухне. A więc mamy człowieka i лучше. Oba dźwięki l. Znaczy to robot przeciw człowiekowi, kto lepiej i szybciej posprząta kuchnię. Rosyjskojęzyczni mówią posprząta w kuchni, tak jakby, a dosłownie na kuchni. Teraz ten obrazek, który już się kiedyś pojawił na chwilę. Могли перепутать приправу с отравой от мух, что стало причиной гибели четверых детей после ужина пельменями w Красноярском крае. Zaznaczmy L, a teraz zaznaczmy nasze polskie L. Na końcu taki obrazek, tu mamy tylko jedno L. Региональный чемпионат по оказанию первой помощи. I mamy regionalny. Taki zlepek będziecie widzieli często na końcu niektórych przymiotników. To taka ciekawostka. Teraz zapraszam Was na fragment, w którym ten dźwięk l będzie tylko pretekstem tak naprawdę, żeby poszerzać słownictwo i ćwiczyć wymowę na prawdziwych treściach napisanych przez rosyjskojęzycznych, czyli na komentarzach na YouTubie. A gdy już to zrobimy, w drugiej części filmiku przejdziemy do znaku twardego. A jeżeli film Wam się podoba, zostawcie pozytywną ocenę, dzięki, że o tym nie zapominacie. Боже, представляю, что пережила девушка из первой истории. Прочувствовала этот страх на себе во время прочтения истории. Zaznaczamy literę L, ponieważ to jest naszym pretekstem dzisiaj. Jeżeli nie zrozumieliście zbyt wiele z tego komentarza, zanim podałem tłumaczenie, to normalne. Nauka języka to jest zawsze takie wychodzenie ze strefy komfortu i spotykanie się z tym, czego jeszcze nie znamy. Dlatego, gdy robimy takie sekcje czytania, nie starajcie się zapamiętać dosłownie wszystkich słów. Spróbujcie sami wydedukować, jakie jedno, dwa lub trzy słowa będą najczęstsze, tym samym najważniejsze, i to właśnie je starajcie się zapamiętać, a najlepiej robić to na całym zwrocie. Na przykład, gdybym ja robił fiszkę z takiego komentarza, zapisałbym sobie «Представляю, что пережила девушка из первой истории». A z drugiej strony napisałbym polskie tłumaczenie i właśnie z takiego wyrażenia się sprawdzał.
Przechodzimy do drugiego komentarza, czytamy tylko ten fragment. История с «Я не с вами» очень напомнила мне то, что рассказывал мне мой молодой человек. Далее с его слов i mamy dalszy ciąg. Tłumaczenie. Historia z Ja nie za wami, to jest fragment historii, bardzo przypomniała mi to, co opowiadał mi mój chłopak. Dalej z jego słów i mamy tam cytat tego, co ten chłopak mówił. My w tej serii nie mówiliśmy jeszcze w ogóle o czasownikach. Dlatego zupełnie nie przejmujcie się, że nie do końca wiecie, jak te końcówki wyglądają, ale nie przejmujcie się tym, ponieważ jeszcze na to czas. Zdradzę Wam, że dwa odcinki w przód spokojnie się tym zajmiemy, wyjaśnimy, dlaczego tak, a nie inaczej, ale uwierzcie mi, że warto już dotąd mieć kontakt z tym, aby później to wszystko po prostu uporządkować, aby to weszło na właściwe miejsce. Więc nie brońmy się przed takim zwykłym kontaktem z językiem, bo przecież my jako Polacy dużo potrafimy zrozumieć tak po prostu z samego kontaktu z treścią w języku rosyjskim. Mieliśmy w tych miejscach litery L zgodnie z tym, o czym mówiliśmy dzisiaj. Na przykład napomniła, a więc la. Albo рассказывал, a nie l, tylko l. Ale już w takim słowie, które teraz zaznaczamy, mieliśmy dalej, ponieważ jest tam dźwięk i. Teraz ten komentarz. Приходит уведомление. Я резко подскакиваю, спотыкаюсь, но продолжаю бежать в комнату, чтобы сесть в свой уголок трукраймера. Mamy tutaj fajny przykład litery L w słowie уголок. Niektórych komentarzy nie będziemy tłumaczyć słownie, a na ekranie będziecie mieli tłumaczenie. Teraz to. Отец девушки невероятно сильный человек. Ему удалось порвать его и прекратить цепочку. Это стоит уважения. Zaznaczmy literki L i zwróćmy na nie uwagę. Mamy silny, ponieważ po L mamy znak miękki, dlatego to brzmi tak jak nasze silny. Ale już chwilę później mamy удалось. Na ekranie macie tłumaczenie. Jeżeli znajdujecie w tym komunikacie jakieś słowa lub wyrażenia, które przydadzą Wam się na tym etapie nauki, śmiało je sobie zapiszcie. Jeszcze raz wspomnę, pamiętajcie, żeby się nie przeładowywać tymi informacjami, bo nauczyć się wszystkiego to też nie tędy droga. Możemy się zamęczyć w ten sposób, prawda? To tak ode mnie taka rada z doświadczenia. Kolejny komentarz. Ja w szokie даже с превью. Что же ждет дальше?
А в целом рада очень, что Чаби гостья. Слежу за ней давненько. Марусе спасибо большое. Zaznaczamy litery L i zobaczmy to w takim słowie jak большое. Mamy L takie jak polskie. Na końcu zobaczmy ten komentarz. Очень впечатлительный мальчик во второй истории. Я в детстве бывала на собраниях пятидесятников, когда гостила у бабушки, и у них там тоже принято во время молитвы начинать говорить на выдуманном языке. Zaznaczamy literki L i L. I zwracamy uwagę na słowo bywała, gastila. A teraz zgodnie z obietnicą zapraszam Was na znak twardy. Możecie zobaczyć ten znak na przykład w takim obrazku, w takiej dosyć starej już okładce książki. Чтобы такое съесть, чтобы похудеть. A więc mamy słowo zjeść i jeszcze jeden obrazek, wcale nie świeższy. Mamy tytuł Podjom dziewczonka. A więc słowo podjom. Być może już się domyślacie, o co chodzi tylko po tych dwóch słowach. Gdybyśmy nie mieli tego znaku twardego w takim słowie jak podjom, to przeczytalibyśmy padziom. Ponieważ wy wiecie, że te rosyjskie połączenia tworzą nam takie dźwięki dzie, sie, si, zi. To jest taka specyficzna rzecz, która już się zdarzała mnóstwo razy, więc jakoś tak nawet nie mówiliśmy o niej osobno. Po prostu z tymi dźwiękami mamy do czynienia cały czas. I ten znak twardy jest jak taki apostrof. Chodzi o to, aby oddzielić dwie części, konkretnie spółgłoskę od samogłoski, aby nam się właśnie nie utworzył taki dźwięk. My chcemy oddzielić to od siebie, powiedzieć podjom, a nie poddziom. Zobaczcie te cztery słowa, na których też fajnie to widać. Obiekt, podjazd, объявление, syomka. W tej sekcji też przygotowałem parę komentarzy, tak abyśmy mogli przeczytać całe teksty, a w nich pojawiają się słowa ze znakiem twardym, więc i tam będziecie mieli okazję to poćwiczyć. Помню эту шутку, розыгрыш с первой истории еще с детства. Тогда это не казалось чем-то сверхужасным и пугающим, но на самом деле страшно, когда объектом этой шутки становится маленький ребенок, у которого даже психика полностью не сформирована.
Mamy słowo obiektam, a więc jedno z tych, które się trafiły, tylko tutaj akurat odmienione przez przypadek. Jeżeli macie ochotę zapisać sobie jakąś fiszkę z tego komentarza, może to być на самом деле страшно, когда объектом этой шутки становится маленький ребенок, co znaczy, to naprawdę straszne, gdy obiektem takiego żartu jest małe dziecko. Kolejny komentarz. У меня есть знакомая теточка, которая выросла в 90-х. У ее семьи была куча проблем с долгами сомнительным людям. И сейчас ей под 50, и у нее висит камера в подъезде возле ее двери. Mamy słowo podjeździe, ponieważ ciekawy fragment brzmi: u niej wisi kamera na klatce schodowej koło jej drzwi. I to jest też ciekawy fragment, który możecie sobie zapisać. Jeżeli jeszcze wydaje Wam się to dosyć trudne i nie wiecie, co wynika z czego, mogę tylko Was zapewnić, że z czasem będziemy to stopniowo rozjaśniać, ale już oczywiście na tym etapie warto mieć kontakt z językiem, który naprawdę istnieje i jest pisany przez rosyjskojęzycznych. Kolejny komentarz. Как турист, верю, что на природе происходит много всего необъяснимого. К лесу и его обитателям нужно относиться уважительно и аккуратно. Mamy słowo nieobjaśnimого. Znów ten znak twardy służy oddzieleniu dwóch części tego słowa. W rogu mamy tłumaczenie dla chętnych, a my idziemy dalej. Ten fragment. Иногда просили друзей или соседей проследить за ним, пока мы в отъезде. Так кот кидался, царапался и кусался, защищая swój dom. Mamy znak twardy w tym słowie, w odjeździe. Pamiętajcie, że przyimki, o których mówiliśmy w poprzednim odcinku, sklejają się z rzeczownikiem i dlatego właśnie mówimy w odjeździe, a nie w odjeździe, tak jakbyśmy to zrobili w języku polskim. Zobaczcie swoją drogą, ile tutaj w tym komentarzu jest dźwięków l. Fajne przecież do ćwiczenia tego, o czym mówiliśmy w poprzednim rozdziale. Teraz ten fragment. Помню, в подростковом возрасте стало жалко беременную кошку. Я ее пошла кормить. Она прям в подъезд на этаж забежала. Powiedzieliśmy zatem o dźwięku l albo l, a także o znaku twardym, no i przede wszystkim po prostu poćwiczyliśmy język. Mam nadzieję, że jesteście usatysfakcjonowani tym materiałem, a w kolejnym sięgamy właśnie po te dźwięki sz, ż, c i trochę więcej. Koniecznie wpadnijcie i zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Do zobaczenia w następnym odcinku. Do встречи!